Cześć, witajcie. W tym tygodniu zrobimy coś też jak zwykle prostego, ale użyjemy taki materiał, który jest powiedzmy rzadko używany, a czasami rozwiązuje kilka problemów. Przed zrobimy tą muchę z syntetycznego quilla. Tu akurat marki Semperfli. Jest dostępny w trzech rozmiarach. Klasyczny kolor, przeźroczysty, także w zależności jaki podkład damy pod, pod tego quilla, robimy różne kolory: żółty, oliwkowy, brązowy, pomarańczowy, co sobie zamarzycie, że tak powiem. A po drugie długość, to są długie, że tak powiem, te paski tej folii, także zrobicie muchę i małą, i dużą, także nawet z larwy dużej jętki, gdzie nie uda wam się tego zrobić z, syntety- z naturalnego quilla, bo takich quilli po prostu nie ma, to spokojnie zrobicie nawet i muchę na haczyku dziesięć osiem. E, także fajny materiał, uniwersalny i do suchej, do mokrej, do nimfy, więc myślę, że warto mieć. E, zrobimy taką małą larwę jęteczki, to jest akurat będzie na czternastce, e, z brązowym podkładem, czyli klasyka. E, pochewkę zrobimy, pakunek zrobimy z sterówki bażanta, klasyk brązowy, pewnie macie. Pod nawiniemy świetny dubbing Henca, to jest killer dubbing, kolor dokładnie jedenaście. Haczyk z mojej serii trzysta siedemdziesiąt, lekko wygięty, tak zwany kiełżowy. E, nić brązowa sześć zero, haczyk mały, ale tutaj nie trzeba specjalnie super cienkiej nici, a po drugie tą grubszą nicią łatwiej sobie wyprofilujemy delikatny kształt tułowia. I tyle. Super glue do wzmocnienia węzła, podstawowe narzędzia. Myślę, że mamy omówione wszystko, także zaczynajmy. Tak właśnie wygląda taka niewielka larwa. Świetna naskoczka na niską wodę i nie tylko, w połączeniu z większą mokrą również naskoczka. Także myślę, że warto mieć brązowy, uniwersalny kolor. Pierwsze jak zwykle mocujemy haczyk. Jest to mój model trzysta siedemdziesiąt, rozmiar czternaście dokładnie. I tak nić sześć zero.
Może być i osiem zero, też nie ma problemu. Ja wziąłem sześć zero, bo można sobie ten tułów później wyprofilować po prostu. A więc tak, bierzemy quilla. To jest wersja medium, czyli ten średnia wielkość. To jest taka folia ponacinana. Odrywamy sobie jeden taki pasek. To akurat jest cały taki ze złej strony. O, teraz będzie lepiej. Odrywamy drugi. Fajny jest tutaj, jak widzicie, ten gradient, czy jak tam zwać. Odcinam taką końcóweczkę. Mniej więcej gdzieś do tego miejsca. Cofiemy się, cofiemy się niżej. Tutaj troszeczkę pogrubimy. No i starczy. Jak widzicie, jest to naprawdę długie. To myślę, że jest jakieś, nie chcę skłamać, osiem centymetrów czy ile. Że naprawdę zrobicie z tego i dużą muchę również. Można szczypcami, można rękami. Ja w tym wypadku nawet szczypców nie używam. Więc nawijemy zwój koło zwoja. I tak jak mówiłem, nawinęlibyście żółtą nić. Czy nawet, przepraszam, podwinęli jakąś perłę. Możecie uzyskać różne efekty naprawdę. Fajny materiał. No i jest wytrzymały. W porównaniu do naturalnego quilla jest wytrzymały. Odcinamy resztę, odrzucamy. Jest tak, sterówka bażanta. Klasyka nad klasyki, można powiedzieć. Odrywamy jakiś taki, powiedzmy, troszkę większy pęczek promieni. Możecie, musicie popatrzeć oczywiście, jakie macie te promienie, grubsze, cieńsze. Końcóweczki odcinam, przykładam i cofiemy się, tak.
Ok, starczy tyle. No i bierzemy Killer Dubbing. To jest dokładnie kolor jedenaście z domieszką takich różnokolorowych fleszyków. Naprawdę świetny materiał. Już wielu klientów to potwierdziło, którzy go kupili. To jest nowość Hentza. Ale ja go daję właśnie pod ten pakunek, żeby ta jednak imitacja delikatnie się gdzieś nam tam błyszczała, tak? Dobrze się skręca na nici, także poradzicie sobie bez problemu. Myślę, że tyle starczy. Resztę sobie odrzucicie, wyrzucicie. Teraz promienie ze sterówki bażanta lekko naciągamy. Dwa razy owijam nicią przed oczkiem. Lekko naciągam. I tak odcinamy. Teraz bierzemy finisher i robimy główkę, tak? Zrobiłem dwa węzły. Tutaj jakieś pojedyncze gdzieś włókna z tego dubbingu, te dłuższe sobie odetnę. Teraz super glue, żeby nam się tutaj nic nie rozwiązało. Troszeczkę na pochewkę też można dać. Ten pakunek cały, tak? Bo promienie jednak, bażanta też czasami lubią się rozszarpać przez zęby pstrąga. Troszeczkę rzepem wyskubiemy te włoski. Jak dla mnie świetna, prosta, uniwersalna mucha. Tak mówię, na skoczku świetnie się sprawdza. Zresztą teraz jak mamy takie niżówki na dłuższą linkę, fajne łowienie, także pod prąd idziecie, rzucacie.
Założyć dwa różne kolory, dwa różne odcienie sobie zrobić. Jakiś brąz, coś jaśniejszego, coś szarego, oliwkowego, żółtego. Co sobie wymyślicie. Nitki macie różnego koloru, także podwijacie, co macie. Quilla na to. Ja polecam. Także dzisiaj mamy wszystko. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.